Hejka kochani, ja tu się tak ogarniam na zakupy, bo jest sobota i mi się przypomniało, że przecież <laughs> dzisiaj są sklepy krócej otwarte, bo jeszcze się zabrałam za kolejne kartony i ten czas mi tak zleciał. Kurde, gdzieś położyłam kartkę z zakupami. No a przecież muszę Grzesia zaopatrzyć w owoce, do tego, do soków i mam zamówienie na milchsznitę znowu i nutellę i tak dalej. Więc parę rzeczy muszę iść kupić. Parę minut temu wrzuciłam też filmik, a takie wiecie, napisałam pitu pitu do kawki. No bo taki filmik o niczym, <laughs> a nagrałam, no to mówię, kurde, muszę go wrzucić, no bo szkoda, jak już się tyle nagadałam, aż mi w gębie wyschło. I ten, no i patrzę, <laughs> i tutaj mi komentarze piszecie. Jezus, ja to nieraz mam taką ubaw też z was. No, ale co przede wszystkim dzisiaj, co się wydarzyło? No wkręciła mnie moja ukochana koleżaneczka. Wkręciła mnie oczywiście w śpiewanie, ale wiecie co, ja wam powiem szczerze, czekajcie, gdzie ja mam te komentarze, ale ja wam powiem szczerze, że tak mnie coś w brzuchu ścisnęło, jak widziałam, że Monia dostała nominację, to w pierwszym momencie zaraz miałam taki w żołądku i sobie myślę, kurde, ta małpa pewno mnie wkręci, ale potem sobie myślę, nie, przecież ona tam tyle tych koleżanek ma na YouTubie, to przecież nie będzie się aż tak ze mnie nabijać, nie? No i sobie myślałam, a nie, może nie. No i <laughs> patrzę dzisiaj, a ona z taką radością na twarzy obwieszcza, że wkręca właśnie mnie i Grzesia w ten, no w śpiewanko. Także nie powiem, mam stresa. Parę dni to potrwa, zanim się mentalnie przygotuję, także chyba na drugi tydzień dopiero w niedzielę wrzucę jakiś filmik z naszego wycia, bo <laughs> wysłałam Grzesiowi szczęśliwą wiadomość i mówię tak, puść sobie Eleni, bo on w tej chwili w lodziarni siedzi, nie? Ja mówię, puść sobie Eleni, trenuj, kurczę, muszę na chwilę tu przysiąść, bo właśnie zaraz ten wyjdę, ale słoneczko fajnie tutaj przebija. <coughs> Mówię, trenuj chłopie, trenuj, bo będziemy musieli trochę tutaj się sprężyć, nie? Kurde, trochę za mocne to słońce. No i tak przy okazji sobie jeszcze tutaj czytałam wasze komentarze. A może chyba tak chwycić. No tu widzicie nasze wafle do lodów. Patrzcie, ile mamy jeszcze rezerwy. No i ten. No i tutaj się śmiała ze mnie. Która to się ze mnie śmiała? Już, ta. Która to się tak ze mnie śmiała? Edytka. Wesoła Edytka. Zęgota. Hejka wszystkim, a ja kurka rurka nie pijam kawy, to mam nie oglądać, czy jak? Chciałam Ci, Edytka, zaproponować, że możesz sobie walnąć drineczka, ale to nie wiem, czy o tej porze <laughs> już. Chociaż na drineczka każda pora jest dobra, słuchaj, jak suszy, to dlaczego nie? No. I ten, co tam jeszcze?
A tam już się zbiera tych komentarzy trochę. No, Wiolusia sprząta kuchnię, a ja tutaj jej opowiadam różne pierdoły i też fajnie. Patrzcie, każdy filmik sobie znajdzie jakieś zastosowanie. Niektóre to trzeba oglądać, a niektóre wystarczy <laughs> słuchać, nie? To ktoś tam ponawija makaron na uszy. Ja tak często robię, że nie ma action, tylko tak, o, mam dni takie, gdzie mnie weźmie na gadanie i mi się klapa nie zamyka i tak bla, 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 o pierdołach. A potem, wiecie, jak ten filmik montuję, to myślę, co ja tutaj nagadałam, nie? Czy to będzie chciał ktoś słuchać? Ale za 10 lat to może będę się właśnie z tych filmików też śmiała i będzie całkiem fajne wspomnienie. No tutaj Iwonka Adamczuk zjadła całą szarlotkę, pewno z przepisu Moniki, tak wynika z komentarzu. Hej Monia, u mnie po szarlotce już śladu nie ma. Piekłam we środę. Środa, czwartek, piątek, sobota. To i tak w wolnym tempie, Iwonka. Jak ja bym tak już, wiesz, konkretnie piekła już ciasto, to pewno w 2 dni by poszło. Dlatego wolę nie piec. To jest też <laughs> dobra wymówka. Nie będę piekła, bo bym żarła, bym była jeszcze grubsza. No i... No. No i na serio u tego dentysty to miałam przejście, ale nie wiem, czy to takie nie jest obrzydzające. Się naubieram, kurde, teraz gorąco. Dobra, ja się w końcu zbieram. Nie wiem, czy to takie nie jest obrzydzające, bo chciałam Wam nagrać jeszcze parę słów na temat właśnie tej mojej wizyty u dentysty. No i przy okazji może bym Wam o cenach też powiedziała i przy okazji jeszcze tego mogłabym Wam powiedzieć takich parę ciekawostek, które się dowiedziałam właśnie tam od pani asystentki. Patrzcie, właśnie w wózku miałam przygotowany, tutaj mam kurtki, powrzucałam, które muszę do pralni wynieść. I żeby nie zapomnieć, do wózka wrzuciłam, teraz muszę je wywalić na ten, żeby potrzebuję ten wózek na zakupy. No. No i właśnie, i czy Wam czasami nie grać takiego filmiku, bo tam jest taka też taka mała przestroga, którą dostałam i takie uwagi różne od pani asystentki. A 19 listopada mam kolejny termin i pewno znowu się jakichś rzeczy ciekawych dowiem. To może Wam będę tak, może Wam nagram. No a w ogóle poczekajcie, no bo jak już skoro nagrywam do Was taką pogawędkę krótką, to jeszcze Wam powiem, jaki mam pomysł. Przetestuję, czy mi się w ogóle to uda, bo nie wiem, czy będę w stanie się aż tak zorganizować, bo chciałabym od przyszłego tygodnia zacząć codziennie nagrywać takie krótkie właśnie filmiki, nie wiem, 10-12 minutowe maksymalnie i właśnie, żeby były takie rano, wcześnie rano, które już bym wrzucała o 6 albo w pół do siódmej i na przykład przed pójściem do pracy, albo jak Was koguty obudzą wcześnie rano, to już będziecie mogli się ze mną napić kawki na przykład, nie? Taka szybka kawka.
<laughs> Bo czasami właśnie mam takie fragmenty filmików, których też nie mogę gdzieś tam wkleić. To mogłabym tutaj też trochę powklejać do takich porannych wypowiedzi, mądrości Marzeny. No, albo właśnie takie, wiecie, na powitanie dnia, takie króciutkie, nie? Żeby tylko tak kawkę szybko, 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 albo przy malowaniu sobie tam puścić Marzena, niech mi coś tam pogada i zmykam do roboty, nie? No i taki właśnie miałam pomysł od przyszłego tygodnia. Aha, no i tu jeszcze właśnie Justynka. Justynka, Justynka, pozdrawiam Cię też, kochana, powiedziała, że... Justynka to mówiła? Justynka, no. Bo ja tych Justynek mam chyba ze 3. Ale Justynka, Justynka chyba coś mówiła, że tak, że tęskni za, w cudzysłowie, za prasówkami, te, które kiedyś kręciliśmy. No nie jest to taka prosta sprawa, bo ja musiałabym regularnie się z kimś spotykać, żeby te prasówki nagrywać, bo muszę z całego tygodnia zbierać wtedy gazety i nagrywać, nie? Ale nie każdy ma tak czas. Poza tym próbowałam tam, wiecie, raz z Grzesiem, tam parę razy z Grzesiem, kiedyś tam raz Sylwia wystąpiła, czy nawet dwa razy Sylwia, ale ta druga prasówka mi po prostu nie podeszła mojemu gustowi i jej nie opublikowałam. I no z Grzesiem to jest tak różnie z czasem, ale wiecie co myślałam, że może tak, dopóki jeszcze tutaj jestem w Wiedniu, że będę sobie te gazetki też pobierała codziennie i jak właśnie będę Wam rano opowiadać coś tam do tej kawki, te 10-minutówki, no to wtedy właśnie Wam podsunę jakąś tam ciekawostkę z tych gazet albo coś śmiesznego może znajdę. Może w ten sposób to będzie łatwiejsze niż nagranie takiej całej prasówki, bo tego nie mogę robić regularnie. Więc tak, jak się uda, to kiedyś nagram, może większą prasówkę, ale tak to może bym Wam tylko takie czasami jakieś nowinki albo ciekawostki właśnie rano podsuwała, żebyśmy się razem pośmiali z czegoś, nie? To jest też może jakaś opcja. Dobra, to na razie kończę, bo rzeczywiście już gadam 8 minut, a lecę do sklepu. Pa, do zobaczenia, pa!